W Bydgoszczy jest więcej sklepów monopolowych niż w całej Norwegii. W Japonii kupić można ponad dwieście rodzajów batona KitKat. Medale Igrzysk Olimpijskich dwa tysiące dwudziestego w Tokio wykonane są z metali odzyskanych między innymi z telefonów komórkowych i aparatów cyfrowych. Dziecko z oryginalnego logo słoiczków Gerber to Ann Turner Cook. Kobieta ma obecnie dziewięćdziesiąt cztery lata. Google Maps poza Ziemią oferuje również przeglądanie innych planet i księżyców. Mona Lisa z obrazu Leonarda da Vinci ma swoją własną skrzynkę pocztową w Luwrze z powodu liczby listów miłosnych, które otrzymuje. Polski poeta Jan Rostworowski stworzył opowiadanie o tytule Harry Potter dwadzieścia pięć lat przed J K Rowling. Ostatnie słowa Alberta Einsteina nie są znane, ponieważ wypowiedział je w języku niemieckim, którego przebywająca z nim pielęgniarka nie znała. Rio Tinto, czyli rzeka w Hiszpanii, ma czerwono-rdzawe zabarwienie. Zwana jest krwawą rzeką. W dwa tysiące jedenastym roku największy bank spermy na świecie poinformował, że nie przyjmuje już materiału genetycznego od rudych dawców. Długość pełnej nazwy chemicznej tytyny to prawie dwieście tysięcy liter. Jest to najdłuższy wyraz na świecie, a jego wypowiedzenie trwa około trzy i pół godziny. R E M, czyli Rapid Eye Movement, to faza snu, w której występują szybkie ruchy gałek ocznych. Według szwedzkich matematyków istnieje sto siedemdziesiąt siedem tysięcy sto czterdzieści siedem sposobów na zawiązanie krawata. W czasach dinozaurów doba na Ziemi trwała krócej. Saddam Hussein wykorzystał piosenkę I Will Always Love You do swojej kampanii wyborczej. Wyprodukowanie monety jednogroszowej to koszt około pięciu groszy. Mama Leonarda DiCaprio dała mu tak na imię, ponieważ zaczął kopać po raz pierwszy, kiedy patrzyła na obraz Leonarda da Vinci. Za najstarsze zapisane w języku polskim zdanie uważa się: daj, a ci ja pobruszę, a ty poczywaj. Statua Wolności nosi buty o rozmiarze osiemset siedemdziesiąt dziewięć. W bibliotece Harvarda istnieje kilka książek, które oprawione są w ludzką skórę. Na Wenus doba jest dłuższa niż rok. Doba trwa dwieście czterdzieści trzy ziemskie dni, natomiast rok dwieście dwadzieścia pięć ziemskich dni. W Indiach można poślubić psa. W horrorze Duch z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku użyto prawdziwych ludzkich szkieletów. Wojna stuletnia trwała sto szesnaście lat. Flintstonowie świętowali Boże Narodzenie przed narodzinami Jezusa Chrystusa. W Finlandii jest tak dużo saun, że wszyscy Finowie zmieściliby się w nich w jednym czasie. Politycy tak często mylą Słowację ze Słowenią, że przedstawiciele obu krajów spotykają się przynajmniej raz w miesiącu, żeby wymienić błędnie zaadresowaną korespondencję. Włoski sąd uznał powiedzenie mężczyźnie, że nie ma jaj, jako przestępstwo zagrożone grzywną.
Pomiędzy pierwszym udanym lotem samolotem a lądowaniem na Księżycu minęło zaledwie sześćdziesiąt sześć lat. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku we Francji stracono przez powieszenie świnię, która zabiła dziecko. Papież Franciszek pracował w młodości jako bramkarz w klubie nocnym. Ludzka wątroba posiada ogromne zdolności regeneracyjne. Nawet po uszkodzeniu lub usunięciu jej w siedemdziesięciu pięciu procentach jest ona w stanie się odbudować. Angielska Wikipedia zawiera prawie sześć i pół miliona artykułów. Polska około półtora miliona. Najdłuższa reklama telewizyjna w historii należy do Old Spice. Trwała czternaście godzin. Jedna trzecia amerykańskich wniosków rozwodowych w dwa tysiące jedenastym roku zawierała słowo Facebook. Według szwajcarskich naukowców prawdopodobieństwo śmierci w dniu urodzin jest o czternaście procent większe niż w jakikolwiek inny dzień roku. Rekord najdłużej trwającego bąka w historii należy do Bernarda Clemensa z Londynu. Trwał nieprzerwanie przez dwie minuty i czterdzieści dwie sekundy. Pringlesy mają kształt paraboloidy hiperbolicznej. Pierwsze pianie o świcie to przywilej zarezerwowany dla koguta o najwyższej randze. Ruletka zwana jest szatańską grą, ponieważ suma wszystkich występujących w niej liczb to sześćset sześćdziesiąt sześć. Brytyjscy szpiedzy używali nasienia jako niewidzialnego atramentu podczas pierwszej wojny światowej. Reżyser filmu Podziemny Krąg w jednym z wywiadów powiedział, że w każdej ze scen znajduje się kubek Starbucksa. Zespół złamanego serca, czyli kardiomiopatia stresowa, w skrajnych przypadkach może być przyczyną śmierci. Bill Gates był dwukrotnie aresztowany. Vincent van Gogh przez całe swoje życie sprzedał tylko jeden obraz, o którym wiemy. Według badań amerykańskiego naukowca co najmniej sześciu ludzi na świecie wygląda tak samo jak ty. Filematologia to nauka o całowaniu. Samuel L. Jackson był kiedyś cheerleaderem. Nokia produkowała kiedyś papier toaletowy. Extreme Ironing to specyficzny sport ekstremalny polegający na prasowaniu ubrań w miejscach trudno dostępnych. Mark Zuckerberg został milionerem w wieku dwudziestu dwóch lat, natomiast miliarderem w wieku dwudziestu trzech lat. Na otwarcie K F C w Wadowicach przygotowano ogromną kremówkę. Przez komary zginęło więcej ludzi niż przez wszystkie wojny w historii ludzkości. W kasynie Monte Carlo w tysiąc dziewięćset trzynastym roku podczas gry w ruletkę dwadzieścia sześć razy z rzędu wypadł kolor czarny. Rodzynki to suszone winogrona. Sony sprzedawało swojego wodoodpornego Walkmana w butelce pełnej wody, aby udowodnić, że jest naprawdę wodoodporny. Ronald Mallett po śmierci swojego ojca postanowił odkryć podróże w czasie, aby ponownie go zobaczyć. Uzyskał więc doktorat z fizyki, został profesorem i od tego czasu pracuje nad planami wehikułu czasu. Ślimak ogrodowy ma około czternastu tysięcy zębów. Rzymianie wierzyli, że rzęsy wypadały od nadmiernego seksu, dlatego też kobiety używały kosmetyków, aby ich rzęsy wyglądały na pełniejsze i dłuższe, aby demonstrować swoją czystość.
Kanada jest ponad dwa razy większa niż cała Unia Europejska, która składa się z dwudziestu siedmiu państw. Zanim seria o Harrym Potterze osiągnęła sukces, książka J K Rowling została odrzucona przez dwunastu wydawców. Ośmiornice to jedne z najinteligentniejszych stworzeń na Ziemi. Potrafią używać narzędzi i rozwiązywać złożone łamigłówki. W czeskiej kaplicy zwanej Kaplicą Czaszek znajdują się szczątki kilkudziesięciu tysięcy ludzi. Czaszki i kości zmarłych posłużyły jako materiał konstrukcyjny do stworzenia niemal całego wystroju obiektu. Robert Makłowicz pochodzi z rodziny o korzeniach polskich, ukraińskich, ormiańskich, węgierskich i austriackich. W dwa tysiące dziewiątym roku James May z Wielkiej Brytanii zbudował prawdziwy dom z ponad trzech milionów klocków Lego. W środku znalazły się meble oraz funkcjonalny prysznic i toaleta. Kiwi w stosunku do swej wielkości znosi największe jaja na świecie. Najczęstsza nazwa miejscowości w Polsce to Stara Wieś. Jest aż pięćset osiemdziesiąt osiem takich miejsc. Wydawnictwo D C Comics wykupiło prawa do postaci Supermana za sto trzydzieści dolarów. Najdroższa waluta świata to dinar kuwejcki. Jeden wart jest około trzynastu złotych. Założyciele firm Adidas i Puma byli braćmi. W Teksasie zakazane jest posiadanie więcej niż sześciu dildo. Biblia została przetłumaczona na ponad trzy tysiące języków. Znajdują się w nich również języki sztuczne, takie jak elficki czy klingoński. Były piłkarz Gary Lineker w całej swojej karierze nie otrzymał ani jednej żółtej, ani czerwonej kartki. Vin Diesel zarobił ponad pięćdziesiąt cztery miliony dolarów za mówienie I am Groot w kilku filmach Marvela. W U S A od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku niewyjaśnionych jest ponad dwieście dwadzieścia tysięcy morderstw. W starożytnej Grecji niewolnicy stanowili około jednej trzeciej populacji. Włoska wyspa Poveglia uznawana jest za najbardziej nawiedzoną wyspę na świecie. Ryba paku posiada zęby podobne do ludzkich. Pumba to pierwsza postać, która pierdnęła w filmie Disneya. Prozopagnozja, zwana potocznie syndromem Brada Pitta, to choroba objawiająca się nieumiejętnością rozpoznawania twarzy. Imię Jessica zostało wymyślone przez Williama Shakespeare'a. Adolf Hitler i J R R Tolkien walczyli ze sobą podczas pierwszej wojny światowej. Obaj brali udział w bitwie nad Sommą. Nie ma żadnych dowodów na to, że hełmy wikingów miały rogi. Wichajster to przedmiot lub fragment przedmiotu o nieznanej lub nieistotnej w chwili wypowiedzi nazwie. Według powszechnie przyjętych teorii wiek wszechświata to prawie czternaście miliardów lat. Poczta w U S A w ramach operacji Santa umożliwia mieszkańcom przyjmowanie listów dzieci adresowanych do świętego Mikołaja, aby mogli oni spełniać ich marzenia. Golden Gate Bridge łączący San Francisco z hrabstwem Marin waży prawie dziewięćset tysięcy ton. Pomysł na pizzę hawajską pochodzi z Kanady. Ble.
Człowiek produkuje średnio od pół do półtora litra śliny dziennie. Krowa około stu pięćdziesięciu litrów. Mark Zuckerberg wydał ponad trzydzieści milionów dolarów na zakup sąsiednich domów w celu zachowania prywatności. Francja jest najczęściej odwiedzanym krajem na świecie. Penis oposa jest rozwidlony, dlatego też kiedyś wierzono, że stosunek u tych zwierząt odbywa się poprzez połączenie z nosem samicy. Benito Mussolini stwierdził, że Mein Kampf Adolfa Hitlera to nudna książka, której nigdy nie był w stanie przeczytać. W Polsce z powodu samobójstw ginie więcej ludzi niż w wypadkach drogowych. Słowo parafianin oznaczało kiedyś człowieka zacofanego i ograniczonego. Podczas poruszania oczami poruszają się także nasze błony bębenkowe w uszach. siedemdziesiąt pięć procent żywności na świecie pochodzi z zaledwie dwunastu gatunków roślin i pięciu gatunków zwierząt. Palenie podczas korzystania z komputera Apple grozi utratą gwarancji. W Argentynie ósmego czerwca obchodzony jest Dzień Polskiego Osadnika. Jest to tamtejsze święto narodowe. Pszczoły mają pięcioro oczu. W Singapurze za posiadanie narkotyków powyżej ustawowych limitów grozi kara śmierci. The Legend of Zelda była pierwszą grą wideo, która pozwalała na zapis stanu gry. Najwyższym znanym człowiekiem w historii był Robert Wadlow. Miał dwieście siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. W Norwegii prawo nakazuje specjalnie oznaczać wyretuszowane zdjęcia zamieszczane w mediach społecznościowych. Jad skorpiona to najdroższa ciecz na świecie. Jeden litr kosztuje około dziesięć milionów dolarów. Dla porównania litr ludzkiej krwi to koszt kilkuset dolarów. Fiut to syrop otrzymywany z buraków cukrowych, którego głównym składnikiem jest sacharoza. John Harrison, znany amerykański tester lodów, ubezpieczył swoje kubki smakowe na milion dolarów. Pewien hiszpański urzędnik państwowy nie pojawiał się w pracy przez co najmniej sześć lat i został przyłapany dopiero wtedy, gdy ktoś próbował przyznać mu nagrodę za długoletnią służbę. Aplikacja Brickit potrafi rozpoznać porozrzucane klocki Lego i określić, co można z nich zbudować. Najdłuższą granicą Francji jest ta z Brazylią, ponieważ Gujana Francuska należy do Francji. W dwa tysiące trzynastym roku minister finansów Zimbabwe przyznał, że w ich krajowym skarbcu znajduje się jedynie dwieście siedemnaście dolarów. Albert Einstein nie nosił skarpetek. Niemiecki przewoźnik lotniczy Lufthansa zrezygnował ze zwrotu panie i panowie na rzecz neutralnych płciowo określeń. Kolibry potrafią latać do tyłu. Dzieci rodzą się bez rzepek kolanowych. Pojawiają się one dopiero kilka lat później. Konik polny ma uszy na brzuchu. Woda stanowi około dziewięćdziesiąt dwa procent jadalnego miąższu arbuza. Prawie co piąty człowiek na ziemi jest Chińczykiem. Czerwony to najczęstszy kolor znajdujący się na flagach narodowych. Występuje w około siedemdziesięciu pięciu procent z nich.
Film Piła został nakręcony w zaledwie osiemnaście dni. Flamingi jedzą z głową do góry nogami. Co najmniej trzynaście par świętowało swój miesiąc miodowy na Titaniku. Burdż Khalifa, czyli najwyższy budynek świata, nie jest podłączony do kanalizacji. Zanieczyszczenia przewożone są do oczyszczalni ścieków ciężarówkami. Zebra jest czarna w białe pasy, nie odwrotnie. Wirus wścieklizny zabija niemal sto procent ludzi, u których rozwinęła się infekcja. Liczba dwa tysiące pięćset dwadzieścia jest podzielna przez wszystkie liczby całkowite od jeden do dziesięciu. Gąsienica ma więcej mięśni od człowieka. D N A Stephena Hawkinga zostało zapisane na tak zwanym dysku nieśmiertelności, który znajduje się na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Eminem był pierwszym raperem w historii, który otrzymał Oscara. Byki nie rozróżniają koloru czerwonego. Rok na Uranie trwa około osiemdziesięciu czterech ziemskich lat. Lego posiada podziemny skarbiec, w którym znajdują się wszystkie zestawy, jakie kiedykolwiek powstały. Król Kier w większości talii kart nie ma wąsów, natomiast reszta króli je posiada. Wynalazcą dynamitu był Alfred Nobel, czyli fundator Nagrody Nobla. Obecny oficjalny alfabet hawajski składa się z trzynastu liter. Szachowy boks lub szachoboks to dyscyplina sportowa będąca połączeniem walki bokserskiej z partią szachową. Jowisz ma siedemdziesiąt dziewięć znanych nam księżyców. dwanaście ostatnich zostało odkrytych dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku. Zdecydowana większość międzynarodowego ruchu internetowego odbywa się dziś przy pomocy podwodnych światłowodów. Nikola Tesla otwarcie wyrażał obrzydzenie względem ludzi z nadwagą. Z tego właśnie powodu zwolnił swoją sekretarkę. Persja w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zmieniła swoją urzędową nazwę państwa na Iran. Adolf Hitler był fanem Disneya. Joseph Goebbels podarował mu więc na święta dwanaście filmów z myszką Miki. Podział butów na prawy i lewy nastąpił dopiero w dziewiętnastym wieku. Na stronie how many people are in space right now kropka com można sprawdzić, ilu ludzi znajduje się obecnie w przestrzeni kosmicznej. Masa Ziemi to około sześciu kwadrylionów kilogramów, czyli około sześciu tryliardów ton. Francja razem z terytoriami zależnymi jest krajem z największą liczbą stref czasowych na świecie. Ma ich aż dwanaście. Na początku lat osiemdziesiątych Marvel stworzył komiks o Janie Pawle drugim. W Strasburgu w tysiąc pięćset osiemnastym roku miała miejsce epidemia tańca, która trwała około dwóch miesięcy i dotknąć mogła nawet czterystu osób. Słowo wandalizm pochodzi od plemienia Wandalów, którym przypisuje się barbarzyńskie zniszczenie zdobytego Rzymu. Jezioro Blue Lake w Nowej Zelandii uważane jest za najczystsze jezioro na świecie. Niemiecki fizyk Arnold Sommerfeld nominowany był do Nagrody Nobla aż osiemdziesiąt cztery razy, ale nigdy mu jej nie przyznano.
Ciekawostki w postaci shortów dodaję trzy razy w tygodniu. Jeśli Ci się podobało i chcesz tego więcej, to koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję. A jeśli dalej Ci mało, to zajrzyj na mojego Twittera i Instagrama.